Chcesz się dowiedzieć, jak zatrzymać wojnę? Myślę, że mam odpowiedź na to. Jeśli popatrzymy na to, co się dzieje wokół nas, blisko za granicę i co się dzieje w innych częściach świata, to zamiast mniej jest coraz więcej. Ale odpowiedź jest w nas, nie na zewnątrz. I prosiłbym Cię teraz, żebyś zamknął oczy. Zamknij oczy i idź do momentu, gdy byłeś mały albo mała. Twoja podświadomość wie, który to był moment, który ma to być moment. Jak dotrzesz do tego momentu, zobacz siebie i powiedz to wszystko, co chciałabyś albo chciałbyś usłyszeć od rodziców, ale nigdy tego nie usłyszałeś. Powiedz, że jesteś okej. Powiedz, że nie musisz się niczego bać. I na koniec weź i przytul się i powiedz: kocham cię. Teraz wróćmy do dzisiejszego dnia. Otwórz oczy. I to małe ćwiczenie może mieć wpływ na to, co się dzieje na zewnątrz. Jeżeli my nasze wewnętrzne wojny zatrzymamy, mamy wpływ na to, żeby zewnętrzne wojny też się zatrzymały.